Społeczności, bycia obywatelem. I trochę z tym polemizuje tłumacz akurat naszej wersji <clears throat> po objaśnieniach, że w gruncie rzeczy Sokrates trochę zastawia na siebie pułapkę, ale mówimy tutaj o doświadczeniach nowożytnych. Sokrates być może nie mógł wiedzieć, co się wydarzy. I z tą rodziną to też jest o tyle ciekawe i z tą właśnie zależnością od dzieci, że tak, oczywiście dorosły poświęca jakąś część swojej indywidualnej egzystencji po to, żeby wychować nowego człowieka, żeby przystosować go do społeczności, ale z drugiej strony też ma niepodzielną władzę nad tym, póki ono nie jest, póki nad tym małym człowiekiem, który jeszcze nie może dać sobie rady w świecie sam. Oczywiście takie bardziej kolektywne kultury, które po prostu wychowywały dzieci razem, a nie zatomizowane.